Cześć, dzisiaj będzie taki odcinek nagrany z lasu. Konkretnie poruszę bardzo wrażliwy temat, czyli gwałty w Biblii. Wiele osób zarzuca, że Biblia nie tylko zezwala, ale i pochwala gwałty. A dlaczego tak się dzieje? Skąd te pomysły? Pochodzi to z Księgi Powtórzonego Prawa, rozdział dwudziesty drugi, wersja od dwudziestu ośmiu w górę. No i tam jest napisane, że jeśli pochwyci się jakiegoś osobnika na tym, że zgwałcił kobietę, to nie należy go zabijać. Należy zrobić dwie zupełnie inne rzeczy. I te zupełnie inne rzeczy polegają na tym, że po pierwsze, ten osobnik musi zapłacić jakąś kasę ojcu tej dziewczyny, a druga rzecz, musi poślubić tą dziewczynę. No i jak sobie taki współczesny człowiek patrzy na to, to się łapie za głowę i mówi, to jest strasznie brutalne, to jest jakieś barbarzyństwo. Tylko trzeba pomyśleć inaczej. Po pierwsze, to co się dzieje w Biblii, dzieje się jakieś tam trzy do czterech tysięcy lat przed Chrystusem. Czyli to nie jest dwudziesty pierwszy wiek, to nie jest środek Warszawy, tylko to są zupełnie inne tereny, zupełnie inne czasy. No i teraz co się dzieje? Wyobraź sobie, że współczesna kobieta zostaje zgwałcona. Pytanie brzmi, czy taka kobieta może założyć sobie firmę? No, głupie pytanie, nie? No bo co to ma wspólnego? No pewnie, że może. A czy może wyjechać z kraju? Może. A czy może wynająć sobie mieszkanie swoje? Pewnie, że może. A czy może mieć na przykład faceta, jeżeli już cała trauma opadnie? Pewnie, że może. Nie pytam, czy to się da zrobić, tylko pytam, czy jej wolno z punktu widzenia prawa. Wolno. Prawo takiej kobiecie nie, za-, nie zabrania absolutnie niczego. Tylko jak się cofniemy te parę tysięcy lat wstecz, no to okazuje się, że taka kobieta nic nie może, bo głównym takim hmm, atrybutem kobiety ówcześnie było to, że miała dzieci. Jeżeli nie ma męża, to nie będzie mieć dzieci. Jak nie ma dzieci, to jest potępiona przez całe otoczenie jako taka, nie wiem, z-, nieczysta, potępiona przez Boga na tej zasadzie, dlatego że dzieci były uważane za dar od bogów. No i te, od bogów mówię, dlatego że nie każdy wierzył w Boga z Biblii. Ale chodzi o to, że to było super, super ważne mieć dzieci. Poza tym, jeżeli nie miała męża, to nigdy nie odziedziczy majątku. Nigdy nie opuści rodziców, nigdy nie będzie miała swojej pracy normalnej, bo nikt ją do tej pracy nie puści. Będzie tylko pracować w polu dla ojca. No, to jest naprawdę takie przekichane życie. No i teraz można powiedzieć tak, jeśli taki człowiek ją zgwałcił, no to naturalne, dobra, zabijmy go. Co ta dziewczyna na tym zyska? Jaki dla niej jest zysk? No będzie miała frajdę, dobra, spotkało go to, na co zasłużył, koniec. No ale jej życie nadal jest zniszczone i nadal ona nie ma po co żyć. Więc Biblia wprowadza pewną modyfikację. Ona wprowadza coś takiego, że dobrą karą będzie mm, narzucenie pewnych obostrzeń na tego faceta. To znaczy pierwsza sprawa, okej, musisz zapłacić haracz ojcu. Dlaczego? Kiedyś opowiadałem w którymś odcinku z poprzednich, że jeśli ktoś bierze sobie mm, dziewczynę za żonę, to płaci jej ojcu zawsze haracz. Dlaczego więc gwałciciel miałby być zwolniony z tej opłaty? No nie jest zwolniony. Prawo to prawo, nie? Więc też musi płacić. Druga sprawa, e, jeśli ją weźmie za żonę, to w takim razie no, zrobi jej dziecko. Czyli już sprawa, że nigdy nie, że będzie bezdzietna do końca życia, już nie jest problemem. E, Następnie będzie musiał płacić na nią do końca swych dni. To jest coś w rodzaju takich, nie wiem jak to nazwać, jak płacenie renty do końca życia, czy alimenty na dzieci dodatkowo. Dodatkowo, jak ten facet umrze, to cały jego majątek zamiast przejść na rodzinę, przejdzie na tą zgwałconą kobietę. To jest kara dla niego.
To jest tak jakby powiedzieć, że polski kodeks karny to jest lista rzeczy, na które zezwala Polska. No bo skoro są wymienione, to zezwala, nie? Jest tylko napisane, że tam tutaj więzienie, tutaj coś. Nie, to są kary. Pierwsze pięć ksiąg Biblii, czyli tak zwany pięcioksiąg, to jest prawo mojżeszowe. Mówiąc krótko, krótko, to jest kodeks karny. Czyli on mm, tam wyznacza, co jest karalne i w jaki sposób jest karalne. No i on wyznacza właśnie, że dobrą karą będzie utrzymywanie tej kobiety do końca życia i cały czas trzeba po prostu jej tak służyć jako mąż, tak można powiedzieć. Kolejna sprawa, jeżeli my mówimy o małżeństwie, to wyobrażamy sobie małżeństwo takie współczesne jak teraz, to znaczy jest mąż, jest żona, bo u nas są no, związki jednak monogamiczne. Ówcześnie związki niekoniecznie były monogamiczne, więc ona niekoniecznie musiała być jego jedyną żoną. Mogła być po prostu jedną z kilku albo kilkunastu żon, w zależności jaki bogaty był. Kolejna sprawa, jeżeli on zgwałciłby nie pannę, bo zwróćcie uwagę, że jest napisane dokładnie w prawie mojżeszowym, że to dotyczy tylko panien. Gdyby zgwałcił na przykład mężatkę, to tutaj już nie ma litości. Żadne prawo go tam nie usprawiedliwia, w żaden sposób nie mówi, że należy zapłacić jakąś karę. Nie, po prostu wtedy, no wiadomo jak skończy. W zasadzie prawo nie musiało istnieć, mąż by go załatwił, więc po prostu tak to działało. To prawo zabezpieczało tylko panny, no i w ten sposób to działało. Jeśli się dopuściłeś takiego czynu, to teraz płać do końca swych dni, cały majątek przejdzie na nią, ty będziesz musiał ją utrzymywać, będziesz musiał utrzymywać jej dzieci, będziesz musiał dać jej mieszkanie, absolutnie wszystko, tak jakby była twoją żoną i koniec. Dlaczego ona miałaby być stratna? Na tej zasadzie zostało to wymyślone. No i teraz jak się patrzy w ten sposób na ten problem, to już nie jest takie brutalne, nie? To jest nadal nie do pomyślenia w dwudziestym pierwszym wieku, ale na jakieś sześć tysięcy lat temu dobre wyjście. Hmm. Ówczesna kobieta nie za bardzo mogła sobie pomyśleć tak, no dobra, stało się tragedia, no to w takim razie zwijam się z miasta, jadę do Warszawki, kupię sobie mieszkanie, otworzę biznes. Nie. Jej życie było skończone. Więc aby jej życie nie było skończone, w ten sposób to wymyślono. Mam nadzieję, że teraz jest to już nieco bardziej rozjaśnione, na czym to polegało i że to nie jest zezwolenie, tylko to jest system kar, jaki ma ponieść gwałciciel. Jest to system kar z naciskiem na dobro kobiety, a nie na dobro gwałciciela. Mam nadzieję, że takich bzdur już więcej nie będę słuchał. Jeżeli ktoś ci kiedykolwiek powie odnośnie tych zezwoleń na gwałty, podeślij mu ten film. A przy okazji subskrybuj ten kanał, bo takie filmy będą pojawiały się częściej. Dzięki za uwagę, a ja idę teraz na spacer.